Zakończyła się przebudowa drogi powiatowej w miejscowości Dzięczyna, gmina Poniec, którą każdej doby przemierza kilka tysięcy kierowców. Odcinek znajdował się w tragicznym stanie, dlatego samorządowcy i mieszkańcy upatrują w tym same korzyści. Inwestycja rozpoczęła się już 5 lat temu. Wyremontowano wówczas fragment drogi przebiegającej przez wieś, ale dopiero w tym roku udało się dokończyć zadanie, choć przez chwilę istniała obawa, że do tego nie dojdzie.
Niepokoje były, bo dofinansowania się przeciągały. I z tego tytułu była ta obawa, czy w ogóle kiedy zostanie to ukończone. Czekaliśmy tyle lat, więc myślę, że wszyscy już będą teraz zadowoleni, że jest cała wieś, bo trwało to etapami, a w tej chwili już jest cała wieś, także pięknie się jeździ i szybko.
Droga powiatowa Krobia-Poniec to bardzo ważny odcinek, który ma istotne znaczenie nie tylko komunikacyjne, ale też ekonomiczne dla ponieckiego samorządu, bo jak mówi burmistrz Ponieca Jacek Widyński, dobre połączenia przyciągają inwestorów.
Jedna z najbardziej ruchliwych dróg na terenie gminy Poniec, ale bardzo ważna logistycznie, transportowo dla uczestników tej drogi. Dzisiaj stwarzamy komfort nie tylko przejazdu właśnie tego transportu, ale również i bezpieczeństwo i szybkość przemieszczania się właśnie do wspomnianej drogi S5. Ta szybkość właśnie powoduje to, że firmy tutaj widzą możliwość inwestowania.
Remont drogi, która jest ważnym elementem łączącym południową część powiatu gostyńskiego z drogą ekspresową S5, był możliwy dzięki współpracy samorządów oraz pozyskaniu środków zewnętrznych.
Ta inwestycja została zrealizowana dzięki partnerstwu opartemu na trzech filarach. Z jednej strony to jest oczywiście samorząd powiatowy jako główny inwestor tego przedsięwzięcia, ale także samorząd gminy Poniec, który partycypował w tej inwestycji. No i oczywiście fundusz rządowy, Rządowy Fundusz Dróg Samorządowych, bez wsparcia którego ta inwestycja nie byłaby możliwa. Dziś cieszymy się z tego, że mieszkańcy Dzięczyny, ale także mieszkańcy całej południowej części powiatu gostyńskiego mogą poruszać się po nowej, bezpiecznej drodze. Nie jest to koniec, tak naprawdę to jest pewien etap do osiągnięcia głównego celu, czyli połączenia południowej osi komunikacyjnej powiatu gostyńskiego z drogą szybkiego ruchu S5, ważną nie tylko z perspektywy naszego powiatu, ale całej Wielkopolski.
W ramach zadania zmodernizowano odcinek o długości 1172 metrów. Zakres prac objął wzmocnienie i uszczelnienie drogi, położenie nowej nawierzchni, budowę murów oporowych i rowów odwadniających. Po jednej stronie powstał też nowy chodnik, po drugiej ciąg pieszo-rowerowy. Umocnione zostały także pobocza. Jak mówi wykonawca drogi, zadanie do łatwych nie należało.
W tym roku była to, można powiedzieć, najtrudniejsza nasza inwestycja z powodu obiektu, który widać, trzeba było poszerzyć drogę, wchodząc częściowo na istniejący staw.
Utrudnienie było takie, ponieważ staw jest bardzo zamulony namułem. My musieliśmy rozbudować drogę, oczyścić część stawu, wybudować nowy przepust, ścianę oporową i część drogi w tej chwili, istniejącej drogi, która jest poszerzona, znajduje się, można powiedzieć, na starym stawie.
Prace kosztowały blisko 3 900 000 złotych, z czego połowa pochodziła z Funduszu Dróg Samorządowych. Resztę solidarnie dołożył powiat gostyński oraz gmina Poniec.